Kończymy naszą podróż w Warszawie.
Nasz krótki weekend, zdecydowanie za mało czasu. Przyjechaliśmy w sobotę, dzisiaj jest poniedziałek. Już wjeżdżamy do tego koncert, no wiadomo, jest dużo fajnych atrakcji, fajnych miejsc, wartych uwagi, wartych zwiedzenia i poświęcenia czasu.
Przed nami korek. Niestety, właśnie wyjechaliśmy spod hotelu i od razu coś, jakaś stłuczka była. No ale nic, jedziemy powoli. Chcemy jeszcze pojechać do Łowicza.
Tak, na, do skansenu Ziemi Łowickiej, na zamek czy pałac jeszcze?
Yy, Zamek Królewski chyba i muzeum.
W sumie tego nie było w planach, ale chcemy coś zobaczyć.
Coś takiego. Ale coś po drodze jeszcze chcemy zobaczyć. Jest ładna pogoda, także jeszcze się coś uda.
Niestety w Warszawie nie zaliczyliśmy Łazienek Królewskich. No po prostu nie wyrobiliśmy się, a dzisiaj już stwierdziliśmy, że no potrzeba tam troszkę więcej czasu niż go faktycznie posiadamy, ale odwiedziliśmy dużo ciekawych miejsc.
Tak, i tak dużo zobaczyliśmy, także jedziemy dalej.
Już zjechaliśmy na Łowicz. Mamy cztery minuty.
Oj, nie ściszyłam radia.
Pogoda dopisuje, pokazuje dwadzieścia sześć stopni. Troszkę chmurek.
Wjechaliśmy już do Arkadii. Mamy minutę do, do ogrodu, tak? Romantycznego. Się jakoś zawiesiłam, zamotałam.
Tak, ale czyli tutaj skręcamy, tak?
Skręcamy w lewo. Okej. Czyli gdzie? Czyli tu?
Tu.
Matko, jakoś tak dziwnie. No dobra, jesteśmy. O, jeszcze jest jakaś winnica. Rodzinna winnica Natalii.
Wow, wow, wow. O, widzisz.
O, coś czuję, że będzie super. Dobra, jedziemy zwiedzać.
Dobra, tam, tam dalej jest. Już dojechaliśmy na miejsce. Oczywiście przy wejściu było, były kasy.
Były kasy, ale były dzisiaj zamknięte. Dzisiaj jest poniedziałek.
Nie wiadomo, za co są te bilety dokładnie. Jeszcze popatrzymy.
Tam była rozpiska, jakiś zamek. Można kupić cały jakiś pakiet wejść.
A, dlatego
Chyba czterdzieści sześć złotych, ale to jeszcze wychodząc nagramy tę cenę.
nagram. A na razie nagrywamy sobie tutaj stawik. Idziemy.
Jakaś rzeczka chyba.
Nie, to stawik. Pewnie. Stawik. No tutaj jest jakieś coś. Jakiś pałacyk, czy jakiś... Zaraz będziemy przemierzać. Jakaś pustelnia chata czorta. Niby zamknięte, ale w środku coś tam. Jakieś przejście jest.
Właśnie patrzę, że mały pajączek nam wszedł na kamerkę. Chodź tu. Proponuję iść w prawo. Co ty na to?
No idziemy.
Czy tu jest jakaś kawiarnia też?
Ale zamknięte jest na bank. Ale możemy pójść. A to jakaś wycieczka. Zobacz, to jakiś kurde co, schron jest, czy co to jest?
Teraz tam też podejdziemy. Najpierw sobie tutaj podejdziemy. Czemu mówisz, że zamknięta kawiarnia?
No jak w sobotę, może w sobotę.
Ale potykacz jest wyciągnięty. Jest jakaś wycieczka.
Zaraz zobaczymy.
O, coś widzę, że tam po lewej stronie się zaczyna trochę ciekawiej robić. I tutaj też.
Nie no, drzwi są, no nie wiem, zobaczymy. Może tutaj dla takiej dużej grupy to indywidualnie jest.
Tak, to ja może pokażę. Tam jest taka duża grupka sobie stoi. Może jakaś wycieczka emerytów i rencistów na przykład. Raczej takie starsze osoby. Jesteśmy właśnie pod świątynią Diany. Tutaj jest krótki opis.
Wchodzimy do środka.
Właśnie idziemy sobie od kawiarni, która jest w tym, w tych murach, gdzie wcześniej pokazywaliśmy. Swoją drogą polecamy, kawka jest przepyszna. Bardzo dobre ziarna, ale zobaczcie, na co trafiliśmy. Słyszymy, że coś sobie w odległości beczy.
Zagroda z owcami.
Patrzymy, a tutaj owce. Cudo.
No fajny mają tutaj teren, bo dużo trawy jest.
Bardzo Wam polecamy w ogóle to miejsce.
Cienia.
O, dobra, coś po mnie chodzi. Owieczki są piękne.
Dobra, już nie będę pił.
Nie będziesz już pił kawki? Bo mi wypijesz całą.
Nie no, już oddaję. Mhm.
Polecamy.
Nie wiem, całą.
Przepyszna kawka.
W tym miejscu mamy grobowiec na wyspie Topolowej. A tutaj jest krótki opis.
No to teraz pytanie, gdzie idziemy? Czy prosto, czy w lewo? Czy prosto i w lewo? Ja bym poszła w lewo tu.
No to idziemy w lewo.
Czekaj, czekaj.
To jest ta świątynia i tu jest ta...
Diany? Co byliśmy przed chwilą?
Tak, tylko my odbiliśmy.
Dobra, czyli nie idziemy tędy, to chodźmy prosto.
Dobra. Pogubiliśmy się troszkę.
Nie, nie pogubiliśmy się, po prostu nie chcemy powielać drogi. Chcemy w krótkim czasie zobaczyć tutaj jak najwięcej, bo jeszcze chcemy pojechać w jedno miejsce tutaj w Łowiczu, e, do skansenu, ale jeszcze chciałam zobaczyć yy, zamek, pałac,
Do skansenu, tak? Pałac? I jeszcze podejdziemy sobie na te stragany. Tam chcesz jakieś...
jakiś magnesik, jakąś pamiąteczkę, nie wiem.
Nie, bardziej mi chodziło o te jakieś konfitury, powidła.
A, były, ale to z jagód.
Tylko z jagód.
E, no zobaczymy, obejrzymy.
Chyba że zrobisz jagodzianki.
Mm, ja mam ten problem, że ja nie lubię jagód. Jestem dziwna, nie lubię jagód.
Jesteś
Okej, potem pójdziemy tu. Strasznie długo ta wycieczka okupuje to miejsce.
ciekawe, co jest tam dalej. Co robimy, prosto czy w lewo?
Nie jest napisane. Ja bym szła w lewo.
No to w lewo idziemy.
Idziemy. Okej, tu jest podpis, to zaraz zobaczymy. Cyrk zaprojektowany i wykonany w tysiąc osiemset pierwszym roku. Na wzór cyrku rzymskiego. To jest obelisk.
Się można poczuć trochę jak w takim tajemniczym ogrodzie.
No to fajnie. A to są
Gdzie się nie obrócisz, to jakieś ruiny, coś.
jakby takie nietypowe miejsce. Nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi.
To był park stworzony przez Helenę Radziwiłłównę. Jeśli dobrze zrozumiałam tutaj te wszystkie adnotacje. Kolejna ciekawa rzecz. Co my tutaj mamy? Grota Sybilli. A to, co było przed chwilą, to był domek gotycki. Faktycznie on tutaj z tej strony bardziej widać. Takie charakterystyczne łuki dla gotyku. I grota. Skończyliśmy zwiedzanie ogrodu i przy wyjściu spotkaliśmy taką panią przy stoisku i skusiliśmy się na dwie konfitury z jagody kamczackiej i na sok. Podobno obniża ciśnienie, ma działanie jakieś przeciwcukrzycowe i tak dalej. Tutaj macie wszystko wypisane. Podobno bardzo dobre, tak? Z tego, co ty próbowałeś.
Nawet adres jest. Tak, tak. Był, jeżeli chodzi o konfiturę, to była z dodatkiem jabłuszka i truskawki. No jak dla mnie lepsza z dodatkiem truskawki była, ale to takie do, detale.
Jak będziecie, to sami spróbujcie. Można próbować i polecamy.